Witam Was serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego, najnowszą ofertę Biedronki. Biedronka znowu nas zaskakuje swoimi świetnymi cenami i bogatym wyborem produktów. Kiedy myślę o Biedronce, zawsze mam na myśli super oferty, z których po prostu warto skorzystać. Ale czy faktycznie te produkty i ceny się opłacają? Oczywiście, że tak. Każdy znajdzie tu coś dla siebie, od świeżych owoców i warzyw poprzez wędliny, aż po artykuły gospodarstwa domowego. Ale o tym za chwilkę. Przeglądnięcie aktualnej gazetki Biedronki to naprawdę dobry pomysł. Dlaczego? Bo właśnie tam znajdziecie wszystkie najnowsze promocje i oferty specjalne. A uwierzcie mi, w tej gazetce jest naprawdę co oglądać. Co więcej, wiele z tych ofert jest dostępnych w obniżonych cenach, ale to tylko dla posiadaczy karty Moja Biedronka oraz użytkowników aplikacji mobilnej. To naprawdę warto mieć, bo zniżki są naprawdę konkretne. Z kartą Moja Biedronka macie dostęp do wielu ekskluzywnych promocji, a aplikacja mobilna to prawdziwa skarbnica kuponów rabatowych i dodatkowych ofert. Oszczędzacie jeszcze więcej i możecie skorzystać z naprawdę świetnych okazji. A kto nie lubi korzystać? Teraz pewnie zapytacie, czy to się wszystko opłaca? Odpowiedź jest prosta, tak. Ceny w Biedronce są naprawdę konkurencyjne, a jakość produktów jest na wysokim poziomie, dlatego zrobienie zakupów w Biedronce od czwartku to strzał w dziesiątkę. Po co przepłacać w innych sklepach, skoro tutaj można mieć to samo, a często i lepiej, za mniej. Możecie spokojnie zaplanować zakupy na ten tydzień i skorzystać z wszystkich weekendowych promocji. To idealna okazja, żeby uzupełnić zapasy na cały dzień. Ale Biedronka to nie tylko jedzenie. Znajdziecie tutaj szeroką gamę produktów gospodarstwa domowego, od płynów do naczyń, poprzez proszki do prania, po różne środki czystości. I tutaj także można liczyć na świetne ceny i promocje. Nie zapominajmy też o artykułach drogeryjnych. Biedronka ma naprawdę bogatą ofertę kosmetyków, środków do pielęgnacji ciała i twarzy oraz wiele innych produktów, które przydadzą się w każdym domu. Świetne ceny, bogata oferta i mnóstwo korzyści dla posiadaczy karty Moja Biedronka oraz użytkowników aplikacji mobilnej. Warto zrobić zakupy właśnie teraz, bo takie okazje nie zdarzają się codziennie.
Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. I zostawcie komentarz, co najbardziej Was zainteresowało w najnowszej gazetce Biedronki. Życzę Wam miłego dnia i zachęcam ponownie do odwiedzenia kanału Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia.
Nowy dzień, nowe plany. Czas na ruch, nie czekam już. Biedronka wita mnie od rana, pełna smaków, pełna snów. Koszyk lekko w dłoni tańczy, w rytmie miasta, w świetle dnia. Tyle okazji w jednej chwili, tu oszczędzam, a życie gra. W Biedronce mam swój świat, smaki, które każdy zna. Spożywczak marzeń, kolorów tysiąc, w jednym miejscu wszystko mam. W Biedronce dzień się śmieje, pełne półki kuszą mnie. Zakupy tańczą razem ze mną, w rytmie serca, w rytmie Biedronek. Chrupiące pieczywo, soczyste owoce, zapach kawy wita mnie. Codzienność smakuje tu lepiej, tu przyjemność w każdej cenie jest. Małe chwile wielką mają moc, Biedronka zna ich sekret dobrze. Każdy zakup to nowa historia, pełna uśmiechu, pełna mocy. W Biedronce mam swój świat, smaki, które każdy zna. Spożywczak marzeń, kolorów tysiąc, w jednym miejscu wszystko mam.
W Biedronce dzień się śmieje, pełne półki kuszą mnie. Zakupy tańczą razem ze mną, w rytmie serca, w rytmie Biedronek. Z koszykiem marzeń przez alejki płynę jak przez mały raj. W Biedronce każdy dzień jest piękniejszy, bo tu zaczynam lepszy czas. W Biedronce mam swój świat, smaki, które każdy zna. Spożywczak marzeń, kolorów tysiąc, w jednym miejscu wszystko mam. W Biedronce dzień się śmieje, pełne półki kuszą mnie. Zakupy tańczą razem ze mną, w rytmie serca, w rytmie Biedronek. W zwykły dzień, gdy słońce wstaje, idę tam, gdzie dobre smaki mają sens. Między półkami czas wolniej płynie, z każdą chwilą bliżej jestem zmian. W Biedronce czeka świat pełen barw, emocji, snów. Tu codzienność smakuje lepiej, tu zaczyna się mój ruch. Styl i dom to coś więcej niż gest, to miejsce, gdzie znajduje się mój cel. Znajome światło, znajomy zapach, w koszyku ląduje coś więcej niż plan. Dla siebie, dla domu, dla serca i ciała, tu każda okazja ma swój własny stan. W Biedronce czeka świat pełen barw, emocji, snów. Tu codzienność smakuje lepiej, tu zaczyna się mój ruch. Styl i dom to coś więcej niż gest, to miejsce, gdzie znajduje się mój cel.
Nie trzeba szukać daleko, by znaleźć coś, co cieszy mnie. Promocje, które mówią warto, z czułością dla zwykłych chwil. W Biedronce czeka świat, w codzienności nowy blask. Z każdym krokiem bliżej siebie, z każdym dniem odnajduje nas. Nie trzeba szukać, znajomy zapach, w koszyku ląduje coś więcej niż plan. Dla siebie, dla domu, dla serca i ciała, tu każda okazja ma swój własny stan. Nie trzeba szukać daleko, by znaleźć coś, co cieszy mnie. Promocje, które mówią warto, z czułością dla zwykłych chwil. W Biedronce czeka świat, w codzienności nowy blask. Z każdym krokiem bliżej siebie, z każdym dniem odnajduje nas.